Pewno import, on nie jest do końca kontrolowany, albo nawet jest niekontrolowany. Jest to zboże teraz nazwane technicznym, czyli raczej nie powinno iść do konsumpcji. To powoduje, że ceny już spadły i to bardzo mocno spadły, a teraz jeśli będą słabsze plony i do tego zboże będzie nieco gorszej jakości, no to dla gospodarstw to będzie naprawdę bardzo trudny rok pod względem ekonomicznym i może być tak, że ileś gospodarstw nie przetrzyma tego trudnego czasu, co naprawdę byłoby rzeczą tragiczną, bo jest to warsztat pracy, utrzymanie rodzin i tutaj te zboże, przede wszystkim czynnik ma bardzo duży właśnie te zboże importowane. One po prostu destabilizuje rynek, który w miarę ładnie nam tutaj się ułożył. No a teraz mamy taką sytuację nieciekawą.
A jak wpływ tych cen będzie miał na mięso?
To znaczy tutaj akurat takiego dużego może przełożenia nie być. Też będzie mięso, podejrzewam, że w sklepach będzie drożeć, aczkolwiek może jeśli chodzi o producentów produkujących wołowinę czy wieprzowinę, raczej nie zyskają, bo to tak zawsze przeważnie jest. Natomiast klient w sklepie jak zwykle zapłaci drożej. I to jest też przykre, że jeśli jest obniżka po prostu w skupach, nie przekłada się ona na półki sklepowe.